Pamiętacie, jak czarownica z Narni proponuje Edmundowi wyczarowanie czegoś do jedzenia? A on życzy sobie...
Tak, rachatłukum.
Dziwne, niezgodne z książką, a może chcecie wiedzieć, co tam było w oryginale? Wspomniane rachatłukum mogło spotęgować wasze zdziwienie, jeśli wcześniej czytaliście książkę Lew, Czarownica i Stara Szafa w popularnym przekładzie Andrzeja Polkowskiego. Tak, pana od Harry'ego Pottera. W polskim przekładzie Edmund wyraźnie prosi czarownicę o ptasie mleczko. Jest to jednak przejaw popularnej w tłumaczeniu literatury dziecięcej domestykacji. Wyjaśniałam to pojęcie w tych materiałach. W oryginale chłopiec prosi o
Turkish delight?
Turkish Delight. Bliskowschodni słodycz po polsku noszący nazwę rachatłukum. Jest to spolszczona transkrypcja z arabskiego. W wielu innych krajach europejskich mówią na to lukum lub lokum, bo tam nazwa przywędrowała nie przez język arabski, a przez turecki. Podobnie w Wielkiej Brytanii, tam jednak najpewniej z racji popularności, jaką w dziewiętnastym wieku zdobył ten orientalny smakołyk, nadano mu specjalną, bardziej marketingową nazwę Turkish Delight, turecka rozkosz. A co to takiego w ogóle jest? Mieszanka cukru, mączki ziemniaczanej lub kukurydzianej i aromatów albo soku owocowego w formie takich kwadratowych galaretek. No i dlaczego Polkowski zamienił to na ptasie mleczko?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Najprawdopodobniej dlatego, że rachatłukum jest nawet dla współczesnych dzieci nazwą na tyle enigmatyczną, że wymagałaby co najmniej przypisu. A on to tłumaczył w latach osiemdziesiątych dla dzieci wychowujących się w P R L u. Decyzja o zamianie tureckiej rozkoszy na ptasie mleczko wydaje mi się w pełni uzasadniona. Taka zmiana w niczym nikomu nie przeszkadzała w czasie lektury. Problem pojawia się jednak w przypadku filmu. To galaretowate coś nie mogłoby uchodzić za ptasie mleczko, bo nie jest do niego ani trochę podobne, a widownia nie patrzy już tylko oczyma wyobraźni. Tłumacz odpowiedzialny za dubbing przełożył więc Turkish Delight na rachatłukum, co wydaje się jedynym właściwym rozwiązaniem w tej sytuacji. Zrobił jednak ukłon w stronę książkowego przekładu. W tej kwestii.
Mój dom ci się spodoba. Rachatłukum i ptasie mleczko leży tam w wielkich stosach.
You'd love it there, Edmund. It has whole rooms simply stuffed with Turkish delight.
Turkish Delight to nie jedyny turecki akcent w Narni, bo aslan to słowo zaczerpnięte z języka tureckiego, a znaczy po prostu lew. Zostawiam Was z tą wiedzą i idę się napić kawy, bo jak wszystkie słodycze z Bliskiego Wschodu, rachatłukum jest potwornie słodkie. A Wy możecie obejrzeć sobie coś jeszcze, na przykład coś z tych tutaj. Do zobaczenia. A plus.